Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego. Chcemy przeczytać i rozważać razem z Wami Ewangelię Świętego Jana, rozdział dwudziesty, pierwsze dziewięć wersetów o dwóch uczniach, Janie i Piotrze, którzy biegli do pustego grobu, żeby odkryć no, niezwykłe, niezwykłą prawdę, na którą czekali, a którą dopiero teraz zaczęli rozumieć. Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Jestem.
Posłuchajmy tekstu. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował. I rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oby, oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Wigilia Paschalna tej nocy. Wydaje się, że ciągle jakoś nie potrafimy odkryć mocy tego, tej nocy właśnie, tego święta, że nie potrafimy umieścić, umiejscowić w wydarzeniach tych ostatnich dni Triduum Paschalnego. Czym jest właściwie Wigilia Paschalna? Niektórzy pewnie mają problem z rozróżnieniem między mszą Wieczerzy Pańskiej, ostatnią wieczerzą, a w ogóle Wigilią Paschalną. W końcu, no, kiedy Jezus spożywał Paschę z uczniami? Wielki Czwartek, wieczorem. A Wigilia Paschalna to nasze czuwanie.
To spotkanie z tajemnicą zmartwychwstania Chrystusa.
Czy sama celebracja śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Że ta, ta noc, kiedy Chrystus przechodzi ze śmierci do życia, ona jest no, tą celebracją, która nam uobecnia tamto wydarzenie.
Uobecnia, ale musimy się bronić przed takim mitologicznym patrzeniem na tajemnicę zmartwychwstania, że jest to pewna idea teologiczna ubrana w, czy jakoś udramatyzowana, ubrana w pewne obrzędy, nawiązanie do pewnych wydarzeń, żeby łatwiej się to przeżywało, zawieszona w jakimś, w jakiejś próżni takiej, nie? Tymczasem Ewangelia nam pokazuje fundament rozumienia tej, tego, co celebrujemy. Fakt historyczny. Jezus ukrzyżowany siódmego kwietnia trzydziestego roku, jak ktoś wyliczył, w piątek przed Paschą, został pochowany do grobu i dwa dni później, w niedzielę o świcie, jego uczniowie i niewiasty odkrywają, że grób jest pusty, że ogromny kamień grobowy w postaci takiego kamiennego, ogromnego koła, który zatoczony został na wejście do grobu, który miał formę pieczary, został odsunięty jakąś potężną siłą.
Odkrywają. Ważący około dwóch ton
I do tego jeszcze ten kamień grobowy był opatrzony rzymskimi pieczęciami. Stało tam, jak mówi święty Mateusz, czterech żołnierzy rzymskich na straży, żeby nikt nie ważył się tknąć tego grobu i tych pieczęci. Wiadomo, rzymscy żołnierze pod karą śmierci mieli czuwać dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ich nie ma po prostu. Albo gdzieś tam, jak pisze święty Mateusz, są przerażeni jak martwi, nie wiedzą, co się stało. Z tym swoim przerażeniem, z tą konsternacją idą do, do żydowskich arcykapłanów, bo się boją pójść do swoich rzymskich przełożonych, ponieważ kara śmierci za, za, za nie, nieupilnowanie. I co widzą uczniowie w grobie? Ten potężny kokon z tkanin pogrzebowych, całunu, bandaży, jeszcze przetykanych ziołami, sklejony maściami pogrzebowymi, drogocennymi, według zwyczaju grzebania, jaki był u Żydów przy, przyjęty. Ten kokon, nazwijmy, ten całun pogrzebowy, pozostaje nietknięty, ale w środku nie ma ciała Chrystusa.
ciała.
Po prostu on się jakby zapadł w sobie.
To są fakty historyczne, yy, potwierdzone przez świadków, którzy weszli do pustego grobu w niedzielę Zmartwychwstania rano. Fakty, którym nikt nie był w stanie zaprzeczyć. Mogli tylko yy, arcykapłani rozgłosić przy pomocy żołnierzy, że uczniowie wykradli ciało, gdy żołnierze spali. Po pierwsze, nie mogli spać. Po drugie, w jaki sposób odsunęliby kamień grobowy, nie budząc ze snu strażników. Po trzecie, jak wyjęliby ciało Jezusa z tych, z tych zwojów pogrzebowych tkanin bez ich naruszenia.
Bez rozwijania tkanin.
A więc rzecz sprowadzona tutaj do absurdu właściwie. I to jest poziom historycznych faktów, niewytłumaczalnych w sposób yy, naturalny. Ale Ewangelia nie pokazuje nam tylko yy, faktów historycznych, pokazuje nam także tajemnice. Używając języka symbolicznego, używając yy,
Po prostu znaków.
znaków, które odczytują Piotr i Jan, biegnący do grobu, a wcześniej Maria Magdalena, która widzi, yy, widzi odsunięty kamień od grobu. I do tej tajemnicy zbliżają się uczniowie, kiedy biegną obydwaj razem. Piotr wchodzi jako pierwszy,
To też jest ważny szczegół, ponieważ Piotr ma pierwszeństwo jako, jako głowa, wyznaczony przez Jezusa, żeby był tym pierwszym spośród apostołów.
ale umiłowany uczeń, czyli Jan, syn Zebedeusza, Jan Ewangelista, prowadzi go do grobu i to też ma swój sens symboliczny. Biegnie pierwszy nie dlatego, że jest młodszy i szybszy, ale dlatego, że zna drogę przez krzyż do grobu Chrystusa i ku zmartwychwstaniu, ponieważ przeszedł już tę drogę za Jezusem, stał pod krzyżem. Natomiast Piotr utknął na tej drodze ucznia, kiedy się zaparł Jezusa na dziedzińcu pałacu arcykapłana i w duchowym sensie po prostu tam został, rozbity w swojej wierze, w swojej wierności Jezusowi, w swoim uczniostwie po prostu. I potrzebuje kogoś, kto by go pociągnął na tę drogę uczniostwa, żeby tę drogę niejako dokończyć, dojść do mety.
Ciekawe, że z jednej strony mamy, że z jednej strony mamy urząd y, kościelny, z drugiej strony mamy charyzmat i że te dwa charyzmaty są sobie nawzajem potrzebne, się uzupełniają.
Pomagają sobie nawzajem.
Urząd bez charyzmatu w pewnym momencie gdzieś utknie na tej drodze wiary, Bo jest potrzebny charyzmat, który zobaczy coś dalej, coś więcej. Coś zobaczy w sposób, no nie tylko rozumowy, racjonalny, ale zobaczy no po prostu oczami wiary, może bardziej, oczami serca, oczami miłości.
Natomiast charyzma, i to po, pokazuje Ewangelia kilkakrotnie, że Jan, ten, ten umiłowany uczeń Jezusa, widzi więcej i dalej i pomaga Piotrowi widzieć Jezusa w konkretnych, czasem bardzo trudnych wydarzeniach. W ostatniej wieczerzy, przy grobie i potem nad jeziorem Tyberiadzkim, kiedy pokazuje mu, to jest Pan. Natomiast charyzmat z kolei musi być poddany autorytetowi Piotra, inaczej wiedzie na manowce, prawda? Grozi mu bardzo szybko zagubienie w jakimś szukaniu siebie zamiast szukaniu Pana. Te, te dwie rzeczywistości w Kościele służą sobie nawzajem.
Że urząd sprowadza charyzmat zawsze dobry tor.
Ustawia go w służbie Kościołowi. Prawda? I jest jeszcze jeden, no, ci, ci dwaj biegną do, do grobu. Szymon Piotr wchodzi jako pierwszy, wprowadzając drugiego ucznia. I co się dzieje w tym grobie? Zanurzają się w tajemnicę obecności Pana, niewidzialnej obecności Pana, gdzie te y, zwoje pogrzebowe są tylko znakiem, natomiast rzeczywistość to jest spotkanie ze zmartwychwstałym, które ich przemienia. Po chwili widzimy ich, nie ma tego w Ewangelii, będziemy czytać to w następnych dniach, że kiedy Maria Magdalena ciągle płacząc wraca do grobu, staje przed grobem, widzi dwóch zwiastunów w bieli, którzy odzywają się do niej z wnętrza grobu. Wcześniej do tego pustego grobu weszli Piotr i Jan. A więc mamy prawo odczytywać tę Ewangelię w ten sposób, że, że Piotr i Jan weszli do pustego grobu Chrystusa, który symbolizuje Kościół, wspólnotę, w której Jezus zmartwychwstały jest obecny i który przemienia swoją obecnością tych przestraszonych, pogrążonych w kryzysie, w grzechach, pełnych poczucia winy, pełnych lęku i niepewności, w aniołów, czyli w zwiastunów Ewangelii, okrytych tą bielą, czyli blaskiem obecności zmartwychwstałego. Nie? I to oni stają się zwiastunami radości zmartwychwstania dla Marii Magdaleny, tymi, którzy ją jakby odsyłają do osobistego spotkania z Jezusem, co się dokonuje za chwilę, w tym samym rozdziale dwudziestym Jana. Nie?
Gdzieś tam zobaczy ogrodnika, w którym ostatecznie rozpozna samego Pana.
Kiedy usłyszy, jak Jezus woła ją po imieniu.
I to jest jakby drugi poziom. Tajemnica, której tutaj dotykamy, którą ewangelista, używając języka symbolicznego, języka znaków, nam odsłania.
Może tu ważne pytanie, skąd ta chusta, która leży oddzielnie, zwinięta, nie, nie razem przy tych całunach? Skoro y, to ciało zmartwychwstałe Chrystusa, Chrystus zmartwychwstały, by wyszedł, by jakoś, nie wiemy jak, wypłynął, wyłonił się, o.
Wyłonił się z, z, z grobu jako nowy człowiek, który zwyciężył śmierć i który pociąga za sobą nas, żebyśmy mieli udział w jego zwycięstwie nad śmiercią.
Dlaczego ta chusta oddzielnie?
Prowadzi nas ku nowemu życiu, nie?
Mhm.
Otóż Szymon Piotr wszedł do wnętrza grobu. Musimy to wnętrze grobu odczytywać jako symbol Kościoła, który jest przepełniony niewidzialną, ale nie, niezwykle realną obecnością zmartwychwstałego. I to Szymon kontempluje leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą zwiniętą na swoim miejscu, na jednym miejscu. Te płótna symbolizują Kościół, czyli uczniów związanych z ciałem Jezusa, Jezusa żyjącego.
Aż tak bardzo ściśle.
I Piotr kontempluje w, w obrazie tej chusty otaczającej głowę Jezusa swoją rolę jako głowy Kościoła, głowy wspólnoty. I tych zwojów, yy, bandaży pogrzebowych, które, yy, które są związane, połączone ściśle już nie z martwym ciałem Jezusa, ale z Jego ciałem uwielbionym, to właśnie my wszyscy tworzymy Kościół. Symboliczny obraz, który nieprzypadkowo Jan Ewangelista opisuje tak dokładnie, poświęca temu całe długie zdanie. I tak samo my, spotykając w Kościele Jezusa Zmartwychwstałego i innych ludzi, którzy tak jak my w Niego uwierzyliśmy, odnajdujemy swoje miejsce
Dobrze, a kolejne pytanie niezwykle ważne, bo dzisiejsza perykopa kończy się stwierdzeniem, że Jan dotąd nie rozumiał wcześniej.
w Kościele.
Wtedy wszedł także ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył. Pytanie, w co on uwierzył? Bo niektórzy mówią, że uwierzył słowom kobiety, Marii Magdaleny, która wcześniej przyniosła mu, wszystkim apostołom, informację, wieść, że zabrano Pana i nie wiemy, gdzie go położono. Co niektórzy komentują, że no, uznano to za jakieś niedorzeczną gadaninę kobiecą.
Tak jest u Marka.
Tymczasem, tak jest właśnie u świętego Marka, tymczasem, no, kiedy przyszli do grobu, stwierdzili, że no miała rację, więc ujrzał i uwierzył.
Yy, uwierzył, zwróćmy uwagę, jest tutaj użyte w sensie absolutnym. Uwierzył i kropka. Nie, nie pisze się w co, że uwierzył słowu Jezusa, uwierzył w znak, który widział, uwierzył w to, co widział. I słowo uwierzył użyte w takim sensie w Ewangelii Jana zawsze dotyczy przylgnięcia do Jezusa osobistą wiarą. I tak jak to zrobił Tomasz, Pan mój i Bóg mój. To jest sens tego, tego uwierzył.
Następny werset wyjaśnia to, że do tej pory nie rozumieli pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Pewnie święty Jan jakby zobaczył wreszcie oczami wiary serca, co znaczą te słowa Jezusa, które ileś razy im powtarzał, że zmartwychwstanie, że to do niego dotarło.
Tak. Aby, aby odczytać znak, którym jest pusty grób, trzeba otworzyć się na światło płynące z pism prorockich, które mówią o Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, i na światło płynące ze słów samego Jezusa, który zapowiadał, Syn Człowieczy będzie ukrzyżowany i zmartwychwstanie. A więc Stary i Nowy Testament, Słowo Boże, prorocy i Ewangelia.
Czy jest też pewna droga wiary, jest pewna droga wiary. Nie możesz uwierzyć, nie możesz w coś uwierzyć, dopóki nie zobaczysz odpowiedniej ilości znaków. Na początku idziesz i w ogóle nie wiesz, o co chodzi.
Ale te znaki nie mówią ci nic, dopóki nie wejdziesz w dialog ze Słowem Bożym, ze, ze, ze Słowem Jezusa. Maria stoi przed pustym grobem i jest skamieniała w płaczu. Ten znak jej mówi tylko tyle, że Jezus tutaj leżał i już go nie ma. Jezus, którego kocham, który tu został pochowany, ktoś rozgrzebał jego grób i go zabrał. Tylko tyle jest w stanie odczytać naturalnym rozumem. Natomiast potrzebuje światła, po, tak, potrzebuje światła y, wiary, które, które dochodzi do niej, kiedy y, Kościół głosi jej Ewangelię i stawia pewne pytania, czy wierzysz?
I swoimi emocjami, które przeżywa.
Y, to ją dopiero otwiera na spotkanie z żywym Jezusem. I tak jest z nami. Tutaj jakby przechodzimy na ten trzeci poziom
Duchowy.
rozumienia, że tak powiem, tej prawdy o zmartwychwstaniu, poziom spotkania z Jezusem dzisiaj w liturgii, w Wigilii Paschalnej, którą my celebrujemy, prawda? Jezus zmartwychwstaje dzisiaj dla nas, kiedy my celebrujemy Paschę. Taki jest sens pamiątki Pana, prawda?
Jeśli ktoś pyta, o której godzinie Jezus zmartwychwstał, to mówimy o, o tej, o której celebrujemy Wigilię Paschalną.
O której Kościół celebruje Jego zmartwychwstanie i je głosi całemu światu.
To jest niesłychana tajemnica, że y, To czyńcie na moją pamiątkę oznacza, że Bóg właśnie w tym momencie, który jest poza czasem, On, Jego czas nie ogranicza, właśnie w tym momencie jakby odsłania niebo, jakby nas, to On nas bierze do siebie, to On nas wprowadza w tę swoją rzeczywistość. Kiedy my sprawujemy znaki sakramentalne i głosimy Słowo, jakby w tym momencie podłączamy się do tego, co się dzieje, jakby jest obecne w samym Bogu.
W liturgii Kościoła Chry- zmartwychwstanie Chrystusa przychodzi do nas i nas porywa po prostu, ogarnia nasze życie.
Czyli jest przejście ze śmierci do życia.
Kiedy my wchodzimy do ciemnego kościoła ze światłem paschału, doświadczamy dokładnie tego, czego doświadczali Szymon Piotr i Jan, kiedy o świcie wczesnym rankiem, kiedy jeszcze było ciemno. Światło walczy z ciemnością, zauważmy. Wczesny ranek, czyli już świt, ale jeszcze było ciemno.
Czyli to jest ta nasza niesłychana,
Symbolika światła i ciemności. Dokładnie to, co my przeżywamy w czasie liturgii światła Wigilii Paschalnej.
czyli to jest taka niesamowita tajemnica, właśnie intymność, jaką, jaką nam daje Chrystus tej nocy, kiedy jesteśmy razem z Nim, poniekąd jakby w grobie, w tym ciemnym kościele i w pewnym momencie rozbłyska światło, zapalamy, zaczynamy śpiewać chwała, zaczynamy śpiewać Alleluja i mm, można powiedzieć, Silvano Fausti to powiedział, że te płótna rozrzucone tak na tej półce są troszkę jakby podobne do, do pościeli na łożu małżeńskim, że tu nas Pan rzeczywiście poślubił w tym miejscu. To jest jakby łoże, łoże miłości i to jest ta nasza niesłychana intymność, której możemy doświadczyć tej nocy, te narodziny naszej wiary, tego no, narodziny nowego człowieka. Tymczasem dzisiaj, już w niedzielę Zmartwychwstania, my po prostu idziemy rozgłaszać to światu. To, cośmy przeżyli tej nocy. O, opowiadać i obwieszczać.
I tak.
Oto nasz Pan zmartwychwstał i my właśnie jesteśmy tego świadkami.
Pamiątka Pana uobecnia to, co się wydarzyło na Golgocie i przy grobie Chrystusa. Znika dystans czasu i przestrzeni. Chrystus zmartwychwstały przychodzi dzisiaj do nas, żeby nas ogarnąć mocą zmartwychwstania, o ile mu na to pozwolimy. I warto w tym momencie wrócić do Ewangelii Mateusza, którąśmy czytali dzisiaj w nocy. Znowu mamy ten świt pierwszego tygodnia, walka ciemności, które są w nas, ciemności niewiary, smutku, rozpaczy, ze światłem, które wnosi Chrystus w nasze życie. Trzęsienie ziemi, yy, które otwiera kamień grobowy, jakby odsuwa go na bok, odsuwa go anioł pański, czyli Boża obecność.
To trzęsienie ziemi, które sprawia, że ziemia, ten grób Chrystusa, te wnętrzności ziemi rodzą nowego człowieka, którym jest Chrystus zmartwychwstały. I ten anioł przychodzi odsunąć kamień z tego grobu, który przytłacza jeszcze nasze serce, nasze sumienie, prawda? Grobu niewiary, smutku, rozpaczy. Musimy czytać tekst Mateuszowy symbolicznie. To jest zamierzone, że tak powiem, jakby podwójny sens zawarty przez ewangelistę, który świadomie wprowadza nas w fakt historyczny, a zarazem w ukrytą w nim tajemnicę. I ta ciemność zostaje przemieniona przez yy, błyskawicę, czyli światło zmartwychwstania, które chce wtargnąć do naszych umysłów. Yy, To, co, yy, to, co tutaj opisuje Ewangelia, ma się dokonać w nas po prostu. Też pewne trzęsienie ziemi, pewne otwarcie naszych sumień, naszych umysłów i serc na yy, Chrystusa, który z mocą wkracza w nasze życie.
Stąd, stąd tej nocy aż dziewięć czytań i dobrze ich nie skracać, bo słowo proklamowane, jakby wprost rzucane na nasze życie jest swoistym trzęsieniem ziemi. Yy, mogę powiedzieć, że yy, przez ten Wielki Post miałem takie swoje trzęsienie ziemi. Codziennie o godzinie szóstej rano jutrznia z godziną czytań w kościele razem z ludźmi.
Mhm.
Wydawało mi się, że aż do znudzenia, że tak trzeba rano wstawać i celebrować to. Tymczasem któregoś dnia tak mną zatrząsło słowo, że nie mogłem się ruszyć z miejsca i stało się coś bardzo ważnego. Myślę, że, że skończyła się pewna epoka, <laughs> której służyłem, a zaczęła się nowa. Że no, dla mnie te święta są no, czymś naprawdę fantastycznym, że pewien problem, z którym się zmagałem długo, wydaje mi się, że, że odchodzi. Przynajmniej jest takie jakieś wewnętrzne przeświadczenie o tym, no, że dokonuje się zmartwychwstanie.
I znowu symbolem, symbolem paschalnym, który będzie nam towarzyszył przez pięćdziesiąt dni, są białe szaty liturgiczne i białe szaty nowo ochrzczonych tej nocy w katedrze dorosłych, a, a także białe szaty dzieci, które są, którym udziela się chrztu w, w okresie wielk-, wielkanocnym. To jest znak dla nas, że my, przyodziani w Chrystusa, Przy obdarzeni światłem wiary, światłem Ducha Świętego, mamy radość zmartwychwstania przeżywać i zanosić go innym. Prawda?
No to jest właśnie jakby centrum dzisiejszego dnia, Niedzieli Zmartwychwstania, że obwieszczamy zmartwychwstanie światu. Stąd nasze procesje rezurekcyjne, które mają miejsce, no bo one wyprowadzają nas na zewnątrz Kościoła, żeby wobec całego świata, wobec wszystkiego, co żyje, śpiewać Alleluja, Chrystus zmartwychwstał. Zapraszamy Was serdecznie do wchodzenia jak najbardziej, jak najgłębiej w to dzisiejsze słowo, w te tajemnice, żeby no, ta radość paschalna nam towarzyszyła przez ten wspaniały czas, który się zaczyna, no, czas wielkanocny. Pozdrawiamy serdecznie, ksiądz Józef Maciąg,
Chrystus zmartwychwstał.
ksiądz Robert Muszyński.